Bo on się ten...
No i się włącza.
I się włącza się.
No i już jest. A gdzie my jesteśmy? Gdzie jeżdżą niebieskie tramwaje? Kraków. Kraków przez U zwykłe i F. Oczywiście jestem w Krakowie, tak jak wczoraj wam zapowiadałem. Wspaniale El Apartamento. Yy, pozdrawiamy ojca dwójki dzieci i matkę dwójki dzieci. Serdecznie. Co mogę, co mogę powiedzieć? Ponieważ yy, dzisiaj jest niedziela, ja zaraz wyruszam w drogę powrotną do Warszawy. Będzie live oczywiście z meczu yy, na pewno Realu Madryt z Sevillą na wyjeździe i najprawdopodobniej z meczu Manchesteru United z Liverpoolem. Także na to możecie być przygotowani. Ale wczoraj był mecz Barcelony. Jakże istotny mecz i wczoraj na ten mecz, może zanim przejdziemy do dalszych działań, wpadliście wy, widzowie wspaniali moi ukochani, uwielbiam z wami oglądać mecze, bo jesteście super, super e, ekipą ludzi. Zobaczcie, jak, jakie były nastroje po meczach, nie tylko wśród kibiców Barcelony.
Dobre spotkanie, wynik bardzo korzystny, była dobry mecz, podobał mi się.
Bramka Vidala, asysta Gomesa, czyli w ogóle jest cudotwórstwo. E, Majku, twój ulubiony Neymar nie wystąpił, nie zagrał.
Siema. Nie zagrał, więc było super.
Kibicowałeś Turanowi, który nie zdołał wpisać się na listę strzelców.
Ale ma asystę.
No ma asystę, czyli myślisz, myślisz, że wygryzł już Brazylijczyka ze składu?
Ma, ma asystę. Nie, no nie, no niestety, chociaż ma dużo więcej, znaczy dużo, ma kilka więcej bramek, no nie, więc generalnie powinien sobie poradzić.
To prawda, to prawda.
Aczkolwiek, no, nazwisko, pieniądze, hajs.
Gość specjalny, czyli fan Realu, który liczył na jakąś, jakąś niespodziankę tutaj w tym zakresie. Jak, <laughs> jak wrażenia?
Meczyk super, wynik nie za bardzo jest dla Realu optymalny, ale...
Ale chyba nie spodziewałeś się, co? Jakiejś niespodzianki?
Nie, nie spodziewałem się niespodzianki, ale fajnie, że, że mogliśmy się spotkać, miło było cię poznać.
No wzajemnie.
I pozdrawiam wszystkich fanów kanału Footroll. Pamiętajcie, obiektywizm
To nie umiem. <laughs> A co znaczy, że kolega przybył tutaj ze swoją koleżanką.
Witam serdecznie.
Pozdrawiamy.
Liczyłam przynajmniej na jeden, nie na jeden gol e, Las Palmas, no ale niestety nie udało się.
Las Palmas.
No. Jestem trochę zawiedziona, ale szczęśliwa, że mogę tu być.
Nie. Rozumiem, że jesteś fanką Las Palmas.
Nie, no Realu, jak, jak najbardziej Realu, ale myślałam, że przynajmniej jeden gol dla...
Dwie osoby za Realem, proszę bardzo.
Jak najbardziej.
Ojciec dwójki dzieci, raz, razem z małżonką.
Liczyłem na sześć zero, Barcelona zawiodła.
Ale, ale to Mike tak samo liczył na sześć zero.
Dokładnie. sześć zero miało być, nie było, słabo. Poświst.
Nie.
Bardzo się podobało, myślałam, że będzie tak dwa zero, dwa jeden, a wynik zaskoczył pozytywnie.
Też się, też się nie spodziewałem tak łatwego meczu. Kto ci się podobał najbardziej? Nie mówię o fizycznych tutaj atrybutach.
Leo Messi oczywiście, jak, jak zawsze, tutaj nie, nie ma wątpliwości, zwłaszcza że teraz nie może nic złego o Messim powiedzieć, tak?
Jak zawsze, tak?
Messi.
Tak, straciłabyś robotę.
Tak, dokładnie.
Głupio byłoby na początku roku tracić robotę.
Dokładnie, więc tak, Leo Messi Składamy honor.
Ba- bardzo słuszny wybór.
Rewelacyjnie, cieszę się, że Arda Turan zagrał zamiast Neymara.
Czyli mamy drugiego fana Neymara z krwi i kości.
Dokładnie, w końcu Arda, Arda dobrze teraz gra i powinien grać zamiast Neymara.
Tak, e, myślę, że to się nie stanie, jeżeli mam być szczery, tym bardziej, że Neymar nawet nieźle szedł w tym roku, musisz przyznać.
Tak, nawet widziałem ostatnio nieźle, ale strzela parę bramek.
Tak, tak, tak.
Rewelacja.
No ale Turan też nie strzelił.
Strzelił.
Dzisiaj?
Tak.
Strzelił gola? Na początku tej transmisji powiedziałem, że nie wpisał się na listę strzelców. Na którą? I która była jego bramka?
Czwarta.
Cholera, muszę obejrzeć mecz jeszcze raz. Tak, także w takim oto doborowym towarzystwie.
Nawiązuje pewnie Suarez do ostatnich meczów z Las Palmas.
Tak jest. I z tych ciekawych rzeczy, jeżeli chodzi o jakieś newsy, no bo wiadomo, no troszeczkę jestem dzisiaj nie w stanie, ale co mi szybko wpadło w oko, to informacja o tym, że ponoć Roma chce wykupić Szczęsnego. W grze jest szesnaście milionów euro. szesnaście milionów euro za Wojtka Szczęsnego, który, jak powiedział, no wszystko jest w rękach Wengera, bo to on podejmie decyzję o tym, czy go sprzedać, czy go nie sprzedawać. Oczywista sprawa. Fajnie, że Szczęsny gra w bardzo dobrym włoskim klubie, czołowym. Fajnie, że ten klub chce go wyciągnąć i jeszcze fajnie, jeżeli Arsene Wenger stwierdzi, że kurde, takiego kocura to lepiej byłoby się nie pozbywać. Ale co stwierdzi Siwy, no to to już jest inna historia. Ale myślę, że z tego jeszcze będzie dłuższy odcinek, jak cokolwiek się okaże. Pięknie dziękuję. Wczoraj sześćset siedemdziesiąt ponad subskrypcji, czy coś koło tego, może, może już mylę liczbę, ale macie podaną na ekranie. Dziękuję pięknie, kłaniam się. I zachęcam do subskrybowania. Osoby, którym cofnęło subskrypcję, również sprawdzajcie to sobie. Ja zaraz ruszam w drogę, jeszcze tylko trochę Krakowa się zobaczy i widzimy się na live'ach. Dwóch dzisiaj lub jednym. Bądźcie na bieżąco, żeby wiedzieć. Do zobaczenia.